Witamy serdecznie koleżanki i kolegów. Znajdujemy się w boksiku, gdzie są gołębie przygotowane na aukcję. Są to gołębie teamu Z G Helios, z bardzo znany hodowca, który z wielkimi sukcesami lata na wspólnych gołębnikach. W tym roku też u nas na wspólnym gołębniku Giewont zdobył ósme miejsce z mega wymagającego finału. No i te gołębie już nieraz pokazały się u nas tutaj na wspólnym gołębniku Giewont, był trzeci lotnik. Dużo, dużo tu było, nie tylko u nas sukcesów, ostatnio nawet na wspólnym gołębniku Koratia też było z ekstra finału pierwsze miejsce tego teamu. I jak co roku po prostu dogadaliśmy się z nimi, przeznaczają do nas gołębie na aukcję. W zeszłym roku też kilku hodowców zakupiło i super te gołębie się spisały na wspólnych gołębnikach. Nie będę tutaj nazwiskami mówił, ale, ale naprawdę super hodowcy, którzy mocno latają, zasilili się tymi gołębiami i byli mega zadowoleni. W tym roku też jest duże zainteresowanie. Są zapytania o te gołębie, jak one wyglądają, bo wiadomo, zdjęcia są obrabiane, więc może to zdjęcie, że tak powiem, nie odzwierciedla tego. No ale jak widzimy tutaj, te gołębie są w większości starsze, już na ósmym, siódmym piórze, także że z powodzeniem będą się na wiosnę parować. Tutaj nie ma żadnych takich młodych gołębi. Kilka jest młodszych, ale, ale ogólnie to są te. Za chwilę my złapiemy i tak na szybko pokażemy, bo tych gołębi jest tutaj trzydzieści osiem. Aukcja kończy się w niedzielę. Także że zapraszam do zainteresowania się tymi gołąbkami, bo naprawdę to są super gołębie. No i mamy tutaj te gołąbki trzydzieści dwa siedemdziesiąt sześć. To jest szwajcarski gołąbek. Prawdopodobnie samczyk. Ja tak opcjonalnie będę podawał ładnej budowy. Takiej średniej wielkości. Tak na szybko Wam, koledzy, pokażę, żeby długo ten film nie trwał. Kolejny gołąbek też szwajcarski, trzydzieści trzy zero sześć. Tak wygląda skrzydło. Budowa fajna. To może być samiczka. Jest tutaj też gołąb, który jest pełnym bratem gołębia, który właśnie wygrał na, znaczy wygrał, no ósme miejsce miał na wspólnym gołębniku Giewont. Także jest ciekawy. Tutaj mamy gołąbka trzydzieści jeden osiemdziesiąt trzy, to raczej samiczka. Piękna, bardzo mocnej budowy. Niewielka.
Kolejny szymelek. To jest akurat D V-owska obrączka, bo część gołębi jest na D V-owskich, a część na szwajcarskich. I tutaj mamy pięćset osiemdziesiąt siedem numer gołębia, cztery pióra. To raczej samczyk mocnej budowy. Szerokie plecy. Tak koledzy się nie obraźcie, a to tak na szybko, ale no jest tych gołębi czterdzieści, żeby ten film też nie trwał nie wiadomo ile. trzydzieści jeden osiemdziesiąt pięć, mocny samczyk, na sto procent samczyk. Piękny, wypierzony, szklane oko, bardzo plecy mocne, także pocisk, petarda. Kolejny, trochę mniejszy, ale też o wspaniałej budowie, całkowicie wypierzony, trzydzieści osiemdziesiąt trzy, samczyk, piękny. To są naprawdę gołębie hodowcy przepiękne. Zapewniamy transport po sprzedaży tych gołębi. Można u nas sobie przyjechać, je odebrać, oglądnąć. Tutaj mamy samiczkę mniejszą D V sześć sześć osiem, niewielkiej budowy. Ta jeszcze jest taka w fazie pierzenia, ale też będzie to na pewno ciekawy gołąbek. Widzimy ułożenie wyrywny, niewielkiej budowy, fajny. Tu jest też piękna samica. Trzy pióra, trzydzieści trzy dwadzieścia dziewięć, samiczka, też w fazie mocnego pierzenia, ale zobaczcie koledzy. Część jeszcze się pierzy, a część jest spierzonych. Kolejny Szwajcar, trzydzieści jeden osiemdziesiąt siedem, jedno pióro do końca, samiczka, drobniejsza, też fajna budowa, troszkę ogon szerszy, ale ciekawy gołąbek. Och, tu jest coś pięknego. D V siedemset dziewięć. Uff, piękna budowa, samica, fenomenalna. Tutaj naprawdę klasa. Mięsień, pięć gwiazdek. trzydzieści dwa osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem, przepraszam, też trochę późniejszy. Samiczka. Wiadomo, ten jest rozpierzony, ale drobny gołąbek. Też bardzo fajnej budowy, z białym lotkiem. No tu powiem wam koledzy, że no nie ma takiego przypadkowego. Każdego gołębia, którego weźmie się do ręki, jest naprawdę fajny. trzydzieści jeden pięćdziesiąt sześć. Samiczka prawdopodobnie. Też piękna budowa.
trzydzieści dwa pięćdziesiąt sześć. cztery do końca. Samczyk. Też bardzo ciekawy. O, tu jest też śmietanka, jak to się mówi. pięćset czterdzieści cztery. Stra. Tutaj też są jeszcze gołębie, nie wiem które, ale z rodziny tego zwycięzcy w, w Koratii. Derby Koratia. O, tu jest piękny też samic, samiczka będzie. Super szklane oko. No i tu jest też petarda samica pięćset dwanaście. O, śmietana, jak to się mówi. Cztery pióra do końca, ale też o, popatrzcie się, jaki mięsień. No i plecy też mocne. Ogon trochę rozczochrany, bo to też gołębie na szybko łapaliśmy do klatki. Bo aukcje się właśnie kończą jutro i chcemy wam pokazać. Hodowcy pytają. Trzy pióra, gołąb sześćset siedemdziesiąt pięć, też prawdopodobnie samiczka, też mocna, ładna. Bardzo fajna. Samczyk trzydzieści dwa osiemdziesiąt cztery. Mocny, fajny, taki średniej wielkości. Samiczka. Taki sam raz budowy. trzydzieści dwa czterdzieści pięć. Nie za duża, nie za mała. Też bardzo ciekawy okaz. pięćset trzydzieści cztery. To jest właśnie chyba brat zwycięzcy W G Giewont. Pełny brat. Samczyk będzie. Czy zwycięzcy, co ja mówię? O ósmego, który w dziesiątce był. Żeby też było jasne. Inny samczyk. O, tu też jest mocny gołąb. Prawdopodobnie samiczka. trzydzieści dwa pięćdziesiąt dwa. Przepraszam, sześćdziesiąt dwa. Białe piórka. Bardzo ładna, mocna. Mięsień fajny. Oczywiście ja tą płeć to tak opcjonalnie hodowcy podaję. siedemset trzydzieści cztery. Samczyk mocny. O, to wszystko pływa. Zresztą większość tych gołębi to tak wygląda. To tu nie ma się nawet do czego przyczepić.
sześć siedem sześć. Piękna samiczka. Troszkę ogon szerszy ma, ale jest też naprawdę budowa wspaniała. Tu jest też piękna samica. trzysta sześćdziesiąt numer ma. No jest laleczka też fajna. Troszkę się powierzbiła. Nawet ją ktoś tu widzę zaznaczył. Pewnie był tego jakiś cel. Będzie samczyk D V czterysta czterdzieści jeden. Mocny samiec. Też trzy pióra do końca. Pokaż ci się. To jest trzydzieści osiem tych gołębi, dlatego robię to tak szybko, koledzy. Ale przynajmniej widzicie. czterysta pięćdziesiąt osiem z białym pazurkiem. Jedno pióro do końca. Piękny, mocny samczyk. O. Taki niewielkiej budowy, ale mocny. pięćset trzynaście. Też samczyk. Jeszcze w fazie pierzenia. Trzy pióra do końca. Fajny, fajne ma plecy, tylko się szarpie trochę nam tu. Ciekawy gołąbek. pięćset sześć. Samiczka. Bardzo fajna, taki późniaczek, ale mocny, mocny gołąb. No tu będzie chyba samczyk. trzydzieści dwa siedemdziesiąt. Szwajcar. Mocniejszy taki gołąb, też jeszcze rozpierzony mocno. Tu będzie też samiczka, lalka, widzę, ładna. trzydzieści dwa czterdzieści dwa. Troszkę piórko ostatnie, ale to ma do zrzucenia. Przygięła sobie. No taki typowy podspólne gołębniki, taka laleczka. O, tu jest pocisk. Samiec na pewno, trzydzieści jeden pięćdziesiąt cztery. O, no klasa gołąb. Mm, pięknie. Plecy, no jest moc, moc. Aż kipi z tego gołębia. sześć sześć siedem. Samiczka, no śmietanka. Pięknie. Mięsień. Cztery pióra do końca, ale już Widać w niej potencjał. trzydzieści dwa siedemdziesiąt jeden. Samczyk. Ten akurat troszkę taki słabszej budowy, ale ale fajny też gołąbek. Tak jak mówię, może jeden czy dwa są minimalnie słabsze, ale to też wiadomo, gołąbki się pierzą. No ten jest ten piękny. No tu jest też super gołąbek z białym lotkiem. Może być samiczka, może samczyk. Tu w tym przypadku ciężko go określić. Ale ładny też gołąbek. Tu jest jeszcze taki płówek. To jest tych chyba bulków z czarnymi centkami się mu robią po skrzydłach. czterysta sześćdziesiąt dziewięć to na sto procent samczyk. Piękny. trzydzieści dwa sześćdziesiąt pięć. Samczyk prawdopodobnie. Też już kończy pierzenie. Fajny, mocny. trzydzieści dwa sześćdziesiąt jeden. Też chyba raczej samczyk. Trzy do końca. Ładny. Fajny. No tu też jest coś mocnego, fajnego. pięćset osiemdziesiąt dziewięć. To jeszcze pióra ma niepuszczone żadne, ale bardzo ciekawy gołąb. To też będzie chyba samczyk. I ostatni, jaki nam został, czyli trzydzieści osiem tych gołąbków. Samiczka chyba pięćset czterdzieści. Też jeszcze pióra nie puściła, ale już pokrywa spierzona. Tak wygląda. Także hodowcy, tu są te gołąbki. Pokażę jeszcze panom i paniom. Tak wyglądają. E, tak jak wspomniałem, zapewniamy transport, można przyjechać, odebrać. Cała dokumentacja, wszystko do gołębi jest, także myślę, że, że warto się nimi zainteresować, zwłaszcza gracze na wspólnych gołębnikach. Polecam, bo na pewno tych gołębi się nie powstydzi nikt. Z tej linii też ja miałem w zeszłym roku zakupionego jednego gołębia od nich na W G Rogowo, znaczy nie jednego, bo tam więcej zakupiłem też od, linii, od tych Z G Helios. Na W G Rogowo też miałem piątego na półfinale. Połączony oczywiście był na gołębiach Greg Team. No ale z jednej strony był też Helios, także ceny to powiem wam koledzy, że są naprawdę atrakcyjne.
I jeszcze z tego, co gadałem, będzie jeszcze jedna u nas aukcja zrobiona tych gołębi. Zobaczymy, jak te pójdą, ale myślę, że oni tam jeszcze coś przekażą. Nigdzie nie sprzedają, dogadali się ze mną, tylko ja biorę tutaj do Polski od nich te gołębie. Także to jest jedyna możliwość, żeby kupić sobie te gołębie teamu Z G Helios. No oczywiście po wspólnych gołębnikach też można, no bo tak jak mówię, oni dają, więc można też sobie coś nabyć. Ale jeżeli chodzi o aukcję w Polsce, na pewno nigdzie tych gołębi nie dostaniecie, tylko u nas. Bezpośrednio oczywiście od nich. Także tyle. Zapraszam do zapoznania się z tymi gołębiami, z ofertą. Informacje są dokładne jeszcze w rodowodzie o pochodzeniu, o wszystkim, a tak jak mówię, my zapewniamy transport, my zapewniamy wszystko, co jest potrzebne, żeby dostarczyć te gołębie do hodowcy. Pozdrawiam wszystkich, dobry lot.